Garza. Frong Bliss, Tenstoba, Trip.
Cześć! Z tej strony Joanna i witam Was bardzo serdecznie w naszej serii na studiach, w sumie na uniwersytecie, nieważne.
Oh, huh? Tunga Chuza. Bomba.
Przed Wami Nadia, wampirzyca, sorry, <laughs> Jezu, co ja gadam już od rana.
Mervis. Tura Quib, Kuzip, Levar.
Przed Wami Nadia, czarownica i Nora, wampirzyca.
Oh, Naba.
Tak, moi drodzy, jako że jest grudzień, to w naszym akademiku pojawiły się, już Wam pokazuję, takie delikatne, już fajne rzeczy. Proszę sobie zobaczyć. Tak to właśnie wygląda. Także przy kominku oczywiście co jest? No wiadomo, skarpety, tak? Ja w tym roku powiem Wam, że nawet na Mikołaja dostałam taką skarpetę ze słodyczami, co było bardzo, bardzo miłe. Także dziękuję, ale no nie mam kominka w domu, także nie powieszę sobie, no ale są też jakieś kartki, tutaj widzicie ozdóbki, choineczki i tutaj taki fajny znalazłam renifer z ptaszkiem siedzącym na nim. Na parapecie widzicie też tu jakieś ozdóbki, no tak wiecie, już delikatnie. Aha, i tutaj też są jeszcze, widzicie, poduszeczki, nie? Żebyśmy coś też mieli. Wszystko jest w takich, widzicie, kolorach, które by pasowały tutaj do całości, bo tutaj nasz akademik jest w takich dosyć jasnych, pastelowych kolorach i widzę, że tu pełno śmieci jest. Jeśli chodzi o resztę domu, no to nie będziemy ich w żaden sposób na pewno ozdabiać, no bo jest to niepotrzebne. U dziewczyn coś się tu pojawiło. Pojawiło się tutaj takie kartki świąteczne. Dziewczyny już zaczęły widocznie dostawać, o może od rodziny, od znajomych. Tutaj też, o Jezu, co ta kamera tak skacze. Tu widzicie, też są i na biurkach są takie właśnie świeczuszki mają. No i tu mają taki mini kącik, bo może się tu pojawi jakaś choinka czy coś, ale na razie jeszcze nawet nie ma śniegu u nich, także Musimy sobie pozostać przy czymś takim na razie. No i moi drodzy, widzieliście, że Nadia odbyła rozmowę z swoją koleżanką, której imienia zawsze nie pamiętam, zapominam.
Sminchi, Marlene Yorid. Tanif Bazoo, Fliba, Maybe Saquinario, Axala, Kiva Glosh, Wabus, Wabarani Bayou, Hibu, Lanama.
Przyznaję się, że zapominam jej imienia, ale to jestem cała ja. No i dzisiaj jest piątek, tak jak Nadia właśnie wspominała, jest poranek, no i dziewczyny mają jeszcze dzisiaj zajęcia. Czekajcie, no bo ja się nie mogę skupić, jak wy tu gadacie mi, no. I tak, mamy za 3 godziny ma Nora i potem za 6 godzin i Nadia ma chyba tak samo. Wszystkie tutaj odrabiania pracy i tak dalej mają ukończone, także mam nadzieję, że w weekend będą miały trochę spokoju. Jeszcze prezentacje będą musiały pewnie trochę tam poćwiczyć, ale nie jest źle. Nawet trochę się w międzyczasie gdzieś pouczyły. Gdzie ty, Norka, idziesz? Bo my mamy plan taki, ale niestety nie jest on związany z Norą na razie, że chciałam jeszcze przed zajęciami, bo wy macie na którą, powiedzcie mi jeszcze raz, na 11. Chciałam, żeby pójść z nimi do tej restauracji fajnej, którą wstawiłam. Ty chcesz sobie wypić kawę, czy ty chcesz to opróżnić? Opróżnić, tak? Aha, i nawet chcesz pranie zrobić. No dobra, wiecie co, ja tu nie patrzę, bo tu jest po prostu tragedia, jak tu jest brudno. Idziemy na śniadanko do restauracji i niestety Nadia musi pójść sama, ponieważ Nora nie może, dlatego że mamy tutaj mamy zimę, ale częściowe zachmurzenie i ona pewnie będzie nam się paliła na tym słońcu, także idziemy tylko z Nadią i zobaczymy, co tam w tej restauracji w ogóle podają. Jesteśmy już na miejscu. Myślę, że rozpoczniemy sobie spotkanie. A czym mamy zakończyć spotkanie? My chcieliśmy dopiero rozpocząć. <laughs> Aha, no już się samo zaczęło. No dobra, no to spoko. Pamiętacie, że jesteśmy w klubie Ludzielce. Co ona robi z tym rowerem? <laughs> Widzicie to? W każdym razie właśnie kolor włosów Becky trochę się zmienił na bardziej rudy. To stwierdziłam, że nie pasuje nam tu z tym brązem, no i tą panią Emilię też przerobiłam. Tutaj właśnie ona stoi, tylko otwórz oczy. Także wygląda, nie wiem czy, no chyba coś tam Wam pokazywałam na koniec ostatniego odcinka, że była taka ciemnoskóra i w ogóle upiorna, a teraz jest bardzo fajną, ładną dziewczyną, także jesteśmy tutaj na spotkaniu. No i tak wygląda, zaraz sobie zobaczymy. O, ta restauracyjka na świeżym powietrzu, fajnie. W ogóle szkoda, że nie ma jeszcze śniegu, prawda? Mógłby być już ten śnieg tutaj u nas, no ale no nie ma, no to nie będziemy płakać. Są toalety, także spoko to wygląda, naprawdę podoba mi się, fajnie. No więc możemy sobie coś zamówić, tylko pytanie, bo tu jest chyba coś trochę skopane. A nie, jest, dobra, myślałam, że nie ma tutaj tej szef sali jest. Sławomir! <laughs> Z czym wam się kojarzy imię Sławomir? Poczekajcie, nas jest czwórka, prawda?
To chodźcie sobie, zajmiemy stolik. Poproś o stolik, Nadia. Z czym Wam się kojarzy imię Sławomir? Szybko, szybko piszcie koniecznie, bo już się pojawiło właśnie na kanale taka miniseria ze Sławkiem. I myślę, że będzie spoko, taka świąteczna, ale nie do końca, bo tam Sławek ma różne upodobania, różne zachcianki i no nie jest on takim typowym simem fajnym. O, ty jaki jesteś fajny. Nawet mi się podobasz. Jak ty masz na imię? Marek. Marek. <laughs> Przeczytałam po polsku. Marek. Nie, wiesz co, no może nie Marek, ale wesoło się z tobą zapoznamy, bo Nadia też by mogła mieć w sumie jakiś, wiecie, kumpli. O, tu mamy kolejną rudowłosą simkę do klubu, ale chociaż czy ja wiem, czy jeszcze potrzebujemy? Weronika Kurek. A ten pan tutaj w ogóle, no... Zobaczcie sobie tego pana. Jaką on ma brodę. On w ogóle ma, o ja, o, zielone brwi, jasne włosy, jakieś srebrne i ciemną brodę. O, jesteśmy, super. Dobra, to szybciutko zamawiamy do stolika.
Kinkubu.
No pięknie wyglądacie. Ja myślę, że już im więcej dziewczyn nie jest potrzebnych do szczęścia. Nie ma nic ciepłego do picia. Uuu. No to kiepsko. No to mrożona herbata, lemoniada. Oh my god, nie ma nic ciepłego do picia, serio? No to może nie bierzmy nic do picia, bo tu zamarzniecie. Chociaż wiecie co, jest dzisiaj zachmurzone niebo, to możecie sobie wypić coś. A weźcie sobie tak po studencku jakiś tam napój gazowany, no dziewczyny. No, jesteśmy we czwórkę, myślę, że to nam ze spokojem wystarczy, taki zestaw w klubie. Fajnie, fajnie, tylko no fajnie, podoba mi się. No i weźcie sobie krokiet z łososiem. Właśnie nie chciałam czegoś takiego bardzo dużego, wielkiego dania, ponieważ o, kanapka z homarem albo o, kanapka z łupaczem. Co to jest łupacz? Jakieś rybsko, nie? Nie wiem. Weźcie sobie po kanapce właśnie, bo chciałam, żebyście tak sobie zjadły coś na szybko. I nawet są tutaj, zobaczcie, jakieś deserki. No fajnie. I zapłacimy 52. No to nas stać.
From.
Luzik.
Almost.
Dobrze, Nadyjka, ty sobie pogadaj z dziewczynami, czemu nie mogę na ciebie kliknąć? O, jest.
Serve.
I bym chciała, żebyś właśnie sobie opowiedziała dziewczynom jakąś śmieszną historię.
Pina. Fazee
Fajnie to wygląda, co? Same rudzielce. Ale zobaczcie, jak w ogóle różnią się kolory włosów. O, tu też jest pan taki trochę czerwonowłosy. Ale pasowałby do nas, co? Zobaczcie sobie, jaka jest różnica w kolorach włosów pomiędzy modami, te, co mam Nadia, nie? Alfa, a pomiędzy włosami z gry. Po prostu widzicie? To jak one tak siedzą właśnie we czwórkę, to świetnie to widać, jak są zrobione te a te włosy, nie?
No, możecie sobie zobaczyć, jaka to jest różnica. Także generalnie, no, jeśli chodzi o te włosy z gry, no to najbardziej mi się podoba ta kitka, bo jest jakoś tak fajniej zrobiona według mnie. Te włosy jeszcze też są spoko, ale te to są ogólnie według mnie tragiczne tutaj z tymi pasemkami, znaczy nawet nie pasemkami, końcówkami. Tragedia, powiem Wam. No, ale ogólnie spoko. Siedzimy sobie, gadamy, pani tu jakiegoś drineczka pije, super. Dobra, moi drodzy, ja do Was po prostu wrócę, jak dziewczyny już będą jadły, bo teraz no gadają, gadają, niech się one nagadają. Mają jeszcze trochę czasu do zajęć, chociaż właściwie nam już się zajęcia zaraz zaczynają, także trochę kicha. No i dobra, jesteśmy już po zajęciach. Oczywiście z tamtego spotkania za dużo nie wyszło, ponieważ okazało się, że musimy iść na zajęcia, także no jedzenia nie było. W skrócie mówiąc, tak. Nadia już jest po zajęciach, Nora tak samo. Mamy godzinę 15. Nadia się nawet spoko czuje, no Nora też w miarę, trochę energia jej ucieka, no bo dzisiaj jest to niestety częściowe zachmurzenie i ona nam się trochę pali. Także moi drodzy, no i co teraz robimy? Jak myślicie? <laughs> Mamy weekend, jedziemy do siedliska zobaczyć, o co chodzi z tym Sebastianem, Zbyszkiem, z tym całym zamieszaniem, śpiączką. Mam nadzieję, że wszystko się teraz wyjaśni i już będziemy wiedzieć, na czym stoimy, prawda? No bo Nadia też jest trochę zaniepokojona, co prawda ma takie wrażenie trochę, że to, wiecie, jakieś żarty, żeby tam ściągnąć ją do siedliska, że wszyscy za nią tęsknią, że coś, no zobaczymy. Zaraz się o tym przekonamy. Tak, moi drodzy, dotarliśmy już na miejsce, jesteśmy przed domem Nadii, w którym teraz mieszka właśnie jej przyjaciółka. Po prostu powierzyła jej opiekę nad tym domem. Aha, czekajcie, nie możemy tak wejść. Powierzyła jej opiekę nad domem, było to dla niej bardzo ważne, żeby ktoś rozsądny tu mieszkał. W ogóle Nadia, trochę ci włosy przez tą czapkę przechodzą. <laughs> Będzie trzeba to zmienić. Okej, no więc co? Myślę, że się najpierw z nią przywitamy. Obejmij, tak. A ty, Nora, chyba jej w ogóle nie znasz, więc byś musiała się też z nią przyjaźnie przywitać, bo tutaj myślę, Nadia, ojejku, trochę te włosy ci rzeczywiście włażą w czapkę. No nie rozmawiajcie ze sobą, dziewuchy. No patrzcie to, miały się przytulać z przyjaciółką, one się przytulają ze sobą. Ech, dobra, ona w ogóle sobie poszła, więc moi drodzy, uznajmy, że jej po prostu tu nie było. Także myślę, że jak skoro nikogo nie ma, to pewnie ona jest tam u Zbyszka i Sebastiana, także jak najbardziej szybciutko się tam wybieramy, żeby sprawdzić, co się dzieje w siedlisku z Sebastianem i tak dalej. W ogóle Nora, wyglądasz odlotowo w tym stroju. No, to mi przeszkadza. Wyglądasz odlotowo w tym stroju, jak wam się Nora w tym podoba, bo mi bardzo. No.